Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie to bitwa tygodnia. O ile ta bitwa tygodnia wystartuje, bo coś się tutaj... O, jest, ruszyła w końcu. To jest powtórka jeszcze z chyba poprzedniego patcha, tak mi się wydaje, dlatego tutaj był taki mały glitch na początku, że się tak wyrażę. No ale już sobie jedziemy. Mamy tutaj gracza Krzywusek z X-Ray klanu i mamy mapkę Malinówka, do tego is-6, czyli czołg, który można było jakiś czas temu wygrać, zdobyć, właściwie nie wygrać, tylko zdobyć, wykonując tam misję na poszczególnych nacjach. 75 tysięcy expa chyba trzeba było wtedy nabić. Nie pamiętam, wy będziecie pewnie wiedzieli, bo wtedy graliście, ja miałem przerwę od wota, wiadomo dlaczego. Natomiast tego ISA 6 można było zdobyć tak jak kiedyś Super Pershinga i tych ISów 6, z tego co zauważyłem, sporo się dosyć narobiło na randomach. Osobiście nim grałem jakiś tam, o, piękny strzał. Grałem nim na którymś teście, tylko chyba 2 czy 3 bitwy, nie spodobał mi się szczególnie. Natomiast jeżeli nie macie premium tanka, to będzie całkiem fajny. Bardzo, bardzo dobry strzał w tego LCMX-a. Jeden scout skasowany, to jest bardzo ważne na początku. I zobaczmy tutaj na Czafika, jeszcze zwrócę waszą uwagę szybko. To jest też niezły gracz z klanu Airsoft, jak widzicie jest fioletowy, więc wie co robi. Taki Czafik dobrze ustawiony, to jest skarb dla drużyny na tej mapie. Ja tą miejscówkę pokazywałem w poradniku na temat Malinówki. Zobaczcie sobie u mnie na kanale, jeżeli chcecie obczaić parę miejscówek. Ta mapka się oczywiście troszkę zmieniła jakiś czas temu, ale generalnie zasady pozostały te same, rejony spotowania czy miejscówki tam możecie sobie troszkę podpatrzeć. Nasz dzielny wojownik Krzywusek zmierza w stronę górki, w tym momencie jedzie sam właściwie, tam gdzieś za nim tylko Super Pershing. No ale jeżeli tam nie napotka jakiegoś wielkiego oporu, to powinien sobie dać radę. Bardzo ważne dla drużyny tutaj teraz jest powstrzymanie tej WZ, żeby nie zniszczyła Czafiego. Jeżeli widzicie, że dwa skauty się strzelają ze sobą, to pamiętajcie o tym, żeby w jakiś sposób pomóc swojemu, bo naprawdę taki czołg, jeżeli przetrwa, zwłaszcza na takiej mapie, to jest bardzo, bardzo cenne dla drużyny. Mamy 2 do 5 już w tej chwili. Bardzo szybko spada drużyna zielona w tym momencie. Teraz is trzeci zjechał na tego Czafiego. No zobaczymy, czy ten Czafi sobie tam da radę. Pewnie Tygrys 2 mu pomaga, być może T29 z bazy jeszcze, więc jeżeli tylko celnie będą strzelać, to powinni mu tutaj troszkę pomóc tym IS-em trzecim. Tam 192 HP, czyli jest na jeden strzał. No a Krzywusek zmierza cały czas mozolnie na górkę. Właśnie między innymi dlatego is 6 mi się nie bardzo spodobał, bo jest dość wolnym czołgiem.
jak na mój gust. Ja za takimi czołgami nie przepadam. Zresztą nie chciałoby mi się szczerze wykonywać tej misji. Mam czołg premium, więc 8 tieru, więc po co mi następny? Mam tam siódemkę, inne tiery. Tak naprawdę mam czym grać. I jeżeli nawet dobrze gracie, to tymi premium się za dużo nie jeździ, bo będziecie w stanie normalnie zarobić pieniądze, nawet grając na 10. tierach. T29 opuszcza sobie pole bitwy. Ładnie tutaj Krzywusek strzelił. Ta górka się zmieniła sporo w porównaniu z tym, co grałem wcześniej. Tak naprawdę kilka bitew tylko zagrałem na niej, ale muszę powiedzieć, że te zmiany wyszły tej górce zdecydowanie na plus. Jest tutaj troszkę więcej opcji, teraz można troszkę bardziej pokombinować. Kiedyś to było takie jednostajne i wszystko na jedno kopyto, natomiast teraz tutaj jest troszkę możliwości manewru na tej górce, ponieważ Krzywusek nie spotkał tutaj żadnego dużego oporu, postanawia przeatakować, a w tym czasie czołgi przeciwnika wjeżdżają na jego bazę praktycznie z 4 do 8. W bazie zostało tylko dwóch dzielnych obrońców, natomiast fala czerwonych czołgów, no może nie fala, może trochę przesadzam jednak, dwa czerwone czołgi is 6 i A44 atakuje w tym momencie bazę. Krzywusek znajduje sobie pierwszą snajperską pozycję, Tygrys 1, piękny cel, zwłaszcza od boku, zwłaszcza w wieżę, jeżeli tylko uda mu się trafić. Szkoda, że tutaj nie wystrzelił. Nie wiem, dlaczego tak długo celował, może bał się wyspotowania. Stoi trochę za krzakiem, ale ja bym na to specjalnie nie liczył, że go nie wyspotują. Jeżeli odda strzał, to pewnie ktoś go za chwilkę tutaj zauważy. W ogóle dziwne, że koło tego kościoła, który znajduje się po prawej stronie, nie ma żadnego przeciwnika. To jest dość dziwne i to jest spory błąd drużyny przeciwnej. Fakt jest 4 do 9, w tym momencie 5 do 9, ale trzeba powiedzieć, że to jest dość duży błąd, ponieważ dali się zamknąć tutaj przy swojej bazie na niedużym skrawku mapy, a jeżeli jesteście atakowani na niedużym terenie przez czołgi z różnych kierunków, to przeważnie nie macie się gdzie schować i takie konfrontacje się źle kończą. 5 do 10. Bardzo słabo to wygląda, aż jestem sam ciekawy, jak Krzywusek z tego wybrnie, czy będzie tutaj jakoś szarżował szaleńczo, czy będzie spotował i liczył na to, że ten Jagdtiger mu pomoże z bazy. Nie no, mamy tutaj dwa czołgi jak na razie. Tygrys 1 złapał pięknie, prosto w gardło, teraz Su-101, na niego trzeba uważać, on dość szybko strzela. Miałem okazję nim trochę pograć, nie wiem, czy mam go jeszcze w garażu, czy już go sprzedałem, nie mam zielonego pojęcia, natomiast czołg jest dość szybki, szybko ładuje, natomiast nie ma opuszczenia działa. O tym należy wiedzieć i pamiętać, jeżeli chcecie z nim walczyć, to on ma naprawdę duży problem z opuszczeniem działa i ciężko jest nim strzelać za jakiś górek. No już tutaj nam się ten Su kończy, tam stara się jakoś w jakiś sposób wycofać, jeszcze taki fartowny rykoszet, ale pewnie za chwilkę będzie po nim, jeżeli Krzywusek będzie mógł jeszcze raz strzelić. I teraz zobaczcie, to jest bardzo ważne, zwracam waszą uwagę, nie strzela do tego Su-101, który jest tam niżej, czy innych czołgów, tylko strzela do pierwszego czołgu, który widzi, wyjeżdżając za górki. To jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ powoduje, że Wy widzicie jeden czołg i jeden czołg tylko widzi was, czyli więcej czołgów nie może do was strzelać. Należy o tym naprawdę pamiętać i nie strzelać za wszelką cenę do jakiegoś czołgu, tylko strzelać do tego, co możemy, co widzimy jako pierwsze i co oczywiście możemy przebić. Jeżeli w tym momencie widział górę tego Jagdtigera, no to wiadomo, że nie będzie do niego strzelał, tylko wychyli się jeszcze ten kawałeczek i strzeli do Tygrysa, żeby go skończyć. No a Jagdtiger też tam jego opuszczenie lufy nie jest jakieś rewelacyjne, więc widzicie, że tutaj kombinuje, wierci się trochę, żeby znaleźć jakąś pozycję do strzału. Krzywusek oczywiście go nie atakuje, bo tam jest więcej czołgów, więc stara się za bardzo nie wyjeżdżać. Jagdtiger strzelił, teraz jest moment na to, żeby wyjechać kawałeczek dalej, dokładnie przycelować i jeszcze go podpalić. Pięknie spadło mu te 180 czy 200 HP po tej podpale. Su-101 tutaj wykombinował całkiem nieźle. Na szczęście Krzywusek miał Super Pershinga, który przyjął strzał za niego. Niestety tutaj bardzo, bardzo złe pudło. To się może naprawdę źle skończyć, jeżeli nie wykończy tego Su-101, zostanie zajechany z dwóch stron i nie będzie za bardzo miał co zrobić. Całe szczęście, że nie stracił wcześniej HP, więc jakieś tam strzały może przyjąć. Tygrys 1, no i jeszcze Jagdtiger drugi raz podpalony, no to już teraz nie ma drugiej gaśnicy, więc pewnie spali się do samego końca. Tak się właśnie stało, spali się do samego końca. No i został Tygrys 1, stokowo Tygrys 1, więc można mu spokojnie walić nawet w przód wieży, powinno się ją bez problemu przebić. Tutaj niestety pocisk poleciał w gąsienicę. Oczywiście standardowy płacz na temat Gold Ammo, pomimo tego, że tutaj Krzywusek nie strzelał ze złotej amunicji, Su-101 w końcu zajechało go od tyłu, oddał ten strzał, ale to było za mało. No i teraz zostaje tam Tygrys 1. Musi tutaj Krzywusek jeszcze bardzo, bardzo uważać, bo zobaczcie, że z tyłu były wyspotowane dwa czołgi. Is się w tym momencie zaświecił, natomiast obiekt 704 gdzieś tam stoi i trzeba na niego mieć baczenie, że się tak wyrażę, bo on może tutaj na jeden strzał właściwie skasować Krzywuska, jeżeli tylko będzie miał działo BL10. Tego Tygrysa 1, tak jak mówiłem wcześniej, można byłoby spokojnie walić tutaj w wieżę. Oczywiście na razie jest T29 jako cel, ten Tygrys za bardzo nie chce wyjechać. Natomiast jeżeli będzie miał strzał Krzywusek, to oczywiście najlepiej strzelać w wieżę. Zobaczcie, nie w kadłub nawet, tylko prosto w wieżę mógłby tutaj przywalić i pewnie byłaby większa szansa na trafienie, a tam w ten dół zawsze może się gdzieś tam pod tym kątem pocisk odbić albo uderzyć w gąsienicę, więc warto mieć to na uwadze. Tak samo na przykład jak macie T32 i jest to stokowe T32, spokojnie walić w wieżę, powinniście bez problemu przebić. Jest kilka takich czołgów właśnie, które te stokowe wieże mają dość słabe i można do nich pruć w ten sposób. Podstawowy błąd, który popełnili przeciwnicy, bo to warto, myślę, powiedzieć. Było ich tutaj czterech chyba, jak teraz liczę na szybko. Zamiast wyjechać na Krzywuska i go zniszczyć, to oczywiście był jeszcze Super Pershing, To oni postanowili pomału się wychylać i z nim strzelać, co było dużym, dużym błędem. Natomiast gdyby wyjechali na niego wszyscy we trzech czy we czterech od przodu nawet, to zobaczcie, ten Jagdtiger nie jest mu w stanie pomóc, bo tutaj zasłania go górka, natomiast oni by po prostu rozstrzelali naszego Isa, a tak on sobie mógł spokojnie strzelać, przeładowywać, wybierać cele i tak właśnie kończy się brak zdecydowania i brak odwagi. Tak naprawdę najlepsze bitwy zawsze są wtedy, jeżeli ktoś popełni błędy, bo gdyby wszyscy grali bezbłędnie, no to ciężko byłoby coś tam ukręcić dobrego. 6000 obrażeń, 6018, bardzo, bardzo dobry wynik. Jestem ciekawy, jak będzie z kasą. Zobaczycie sobie to na podsumowaniu. 7 fragów, świetny, świetny wynik. Jeszcze tylko ten obiekt 704. Trzeba do niego troszkę podjechać i jeszcze widzę, że tutaj Krzywusek przełącza na złotą amunicję. Nigdy penetracji, nigdy za wiele, jak to mówią, więc jeżeli tylko go wyświeci, to myślę, że powinien go tutaj chociaż uszkodzić. Ile on ma tutaj HP? Zobaczmy, obiekt 704 ma 549 HP, czyli na dwa strzały, na jeden strzał nie uda się go skasować. Na szczęście Black Prince go tutaj wyświecił, więc już jest ułatwione troszkę zadanie. Zaraz zobaczymy, czy go przebije. Świetna bitwa. Muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, że tym czołgiem da się tak dobrze pograć. Oczywiście tutaj było troszkę czynników, tak jak mówię, w każdej dobrej bitwie jest kilka czynników, które się muszą złożyć na taki świetny wynik. Natomiast czołg ma potencjał i jeżeli dobrze się go ogarnie, to na pewno można nim spokojnie sobie pograć. 704 ma już mało HP. Jeszcze jeden strzał i już sobie poszedł do piachu w tym momencie właśnie. 6,5 tysiąca. Bardzo, bardzo ładnie. Dobra, tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do następnych. Trzymajcie się. Cześć!